Witam serdecznie w podcaście trzech typów na Discordzie siedzi i gada. Ja jestem Michał.
I rymy sobie składa.
No, ja jestem Jebuła.
Ja jestem, działa to nie działa.
Działa to gówno, czy nie działa? Tak, to jest.
Na potrzebę podcastu nazwijmy go Heretu.
Nazwiemy go Heretu. Tak jest.
No, dobra, no to od czego zaczniemy?
Dobra, karetę.
Ja poruszyłbym szeroko tutaj znany nam wszystkim temat aktualnie zamkniętych siłowni w czasie kwarantanny.
Moim zdaniem powinno być, moim zdaniem powinno być tak, że wiesz, dwie osoby wchodzą na siłownię, robią pompę i kolejne dwie przychodzą, nie?
Czemu? No właśnie, masz kolejki.
I to by, i to by, tak, i to by działało.
Z jednej strony tak, ale co z tymi, którzy by się nie dostali?
Będzie o tej jednej.
No to musieliby sobie tak plan, plan ułożyć swój, żeby robili tą pompę, wiesz, wtedy, kiedy mogą, nie?
Ja myślę, że powstałaby rebelia osób niewpuszczonych na siłownię i zapanowałaby w Jarocinie anarchia. Zburzony zostałby cały system gospodarki. Siłownie upadłyby tak szybko, jak wcześniej powstały i wszystko byłoby nie tak.
Nie no, moim zdaniem to powinno po prostu działać tak, że no wchodzisz na tą pompę, nie? Tam masz, załóżmy, godzinę pompy i, i cię o tym wywalają, nie? Przychodzi taki, przychodzi taki gościu, wiesz, taki nabity i mówi elo, nie?
No, można i tak, nie?
Moim zdaniem, moim zdaniem powinno wyglądać to tak, że teraz w czasach największego kryzysu, teraz kiedy ludzie powinni się jednoczyć i powinni przebywać ze sobą, ale jednocześnie nie przebywać ze sobą,
No. Powinniśmy się mordować.
powinni zacząć działać, powinni zacząć działać na własną rękę i z tego załóżmy młodzież, która pragnie ćwiczyć, pragnie, pragnie rozwijać własne zainteresowania, próbować czegoś, czego, co robiło się dawniej, czyli budować własną, ponosić worki, nie wiem, gdzieś tam, gdzieś tam jakoś, jakoś własne piwnicy skombinować, stanąć na rękach, żeby nauczyć się tego od podstaw, gdzie później się wróci faktycznie w miejsce, w miejsce profesjonalne i nie będzie się pierdzielało maniany, tylko będzie się robić wszystko zgodnie z planem, bo będzie, będzie wiadome to inni ludzie też tak.
No w sumie też spoko sprawa, nie? Inni też chcą żyć po prostu, tak?
No ja myślę, że my już ten proces przeszliśmy, dlatego możemy się na ten temat szerzej wypowiedzieć. I no, jesteśmy w stanie właśnie zaproponować młodym ludziom to, że to, to tak naprawdę obecna sytuacja i y, zamknięte siłownie nie powinny zniechęcać tak naprawdę ludzi, no bo jeżeli to jest dla nich powód, żeby już nie ćwiczyć, no to tak naprawdę nie mają żadnych ambicji, nie mają w sobie tego zaparcia, żeby ćwiczyć, tak.
To takie jest moje zdanie.
Ja na przykład, ja, ja, ja na przykład teraz nie ćwiczę, nie?
To, że...
Ja mam wyrąbane, tam sobie walnę pompeczki, nie? A to też teraz nie przekreśla człowieka, że nie chce ćwiczyć.
O.
Znaczy wiesz, no jeżeli to ma być dla niego odpoczynek i tak faktycznie sobie postanowił i faktycznie wróci tam z nowym zapasem energii, to jak najbardziej, nie? Ale...
No ja bym se poszedł, nie? Ale no kurna dupa, nie?
Tak, ale niektórzy ćwiczą tylko dlatego, chodzą na przykład na publiczne siłownie, wiesz, jeden,
Żeby się pokazać, nie?
Tak, dokładnie.
dokładnie, albo na przykład, że kolega, kolega chodzi i pójdę z kolegą.
No. Tak, tak. No najważniejsze, żeby pomy...
Wiecie, ale
no to nie... trzeba pomyśleć egoistycznie, nie? No, trzeba zacząć od siebie w tym wszystkim.
No ja, ja, raz, ja, ja raz byłem sam, na przykład bez jebuły, nie? Bo, bo wy, bo wy se, bo wy se chcieliście iść razem we dwoje, ja mówię elo, nie?
No mi też się zdarzyło.
Pójdę. No.
No mi też się tak zdarzyło, no.
Nie miałem, no nie miałem czasu, nie?
no mi też się tak
No ale zazwyczaj chodzimy razem po prostu, nie? Bo jakoś raźniej jest.
wiele razy.
Znaczy w ogóle zacznijmy od tego, że zanim w ogóle chodziliśmy na Goldena, to ćwiczyliśmy oddzielnie i jakoś ćwiczyliśmy.
No tak, no garaż gościu legendarny, nie?
Tak.
No.
Powiem wam sytuację, kiedy jeszcze, wiesz, człowiek nie miał tego prawa jazdy, ale dał radę ogarnąć sobie to.
No to się wszystko dało ogarnąć gościu, nie?
W sensie lepsze, najgorsze, bo było trudne. Było widać ten zapał jednak.
No gościu, przecież my z Jebułą, jak żeśmy z początki naszej siłowni, to było tak, że my żeśmy gościu w listopadzie jeździli rowerem i gościu było zimno przy dupy, nie? I wiesz, nie? Weź se jedź.
Tak, to na temperatura minusowa, a my rowerami na Goldena, nie?
Weź se jedź. No. Tak to, tak to wyglądało.
Rozumiem, to jest, to jest, to jest, to jest ten zapał.
No, a potem, potem, potem był...
Ja ten okres bardzo, bardzo dobrze wspominam.
Potem żeśmy po prostu od nowa poszli tam, no.
No ale niektórzy po prostu robią tak, że dla nich ten taki jak ten, znaczy ten, nie, teraz ten, który, który, który tak, to dla nich jest też jakby taką, nie wiem, zbawieniem.
No gościu,
Niektórzy mogą się tego, te osoby, które chodzą na siłownię. I, i to nie chodzi o to, że wiesz, że mm, po prostu one tylko dla...
że one chcą, tylko one po prostu chodzą, bo widzą, że inni chodzą, nie?
Tak, no dokładnie, chcą się, nie wiem, przypodobać komuś i tak dalej, a teraz mają to, skoro inni nie chodzą, skoro wszyscy siedzą w domu na dupie, to on też będzie siedział. I to, to jest słabe, że ludzie chodzą, nie, nie, nie chodzą po to, żeby, wiesz, żeby...
Na przykład gościu weź, kojarzysz takich dwóch typów, nie? Tam taki jest taki łysy typek z żoną przychodzi i taki gościu, co wygląda jak Arab, nie?
No wiem.
No, no to co oni teraz mogą robić? Pewnie browara piją.
No i teraz dokładnie.
Też bym się napił w sumie, nie? No ale...
Dokładnie.
Ale jedno nie wyklucza drugiego, nie? Wiesz.
No, można robić to i to, nie?
Można robić to i to, tylko trzeba dobrze
Można.
Ja wczoraj tam wpiłem, ale tylko sobie cofnąłem, nie?
zagospodar- zagospodarować sobie czas.
W sumie jutro można, nie? W ogóle jutro nie, może, nie można od chaty wychodzić już, nie? Po prostu...
Tak, no.
Będziemy...
Jak nie można?
No nie można, gościu, musisz siedzieć w chacie, a jak wychodzisz, to musisz mieć, wiesz, przyczynę podać, nie? Jak cię tam coś podpytają, nie? Czemu, czemu nie macie w domu?
Ale samochodem możesz jeździć, nie? Tylko takie spacerki to odpadają, nie? No. Śmiechawa, nie?
No.
To nieźle.
Że ciężko, nie? Ciężko generalnie.
No ja tu nie wiem.
No trzeba sobie radzić, nie?
Ja tu się zapo- zaopatrzyłem w jakieś książki. Nie wiem, w jakieś czekoladki. Jakoś przeżyję na tym wszystkim, nie? Wodę mam.
Wiesz, to jest też dobry czas, żeby zająć się czymś innym.
Znaczy ja, ja wam y,
Znowu, bo ja spaliłem peta.
czas, czas takiego, będziemy, będziemy musieli to wszystko nadrobić. Pewnie będzie materiału od cholery, ale to jak najbardziej można wykorzystać. Ja osobiście wierzę, że jakieś tutaj sobie pograć jak chociażby na keyboardzie, czy w warsztacie deskę sobie ładnie tutaj szlifuję. Rozumiesz, będę ją malował, stary mi tam śruby załatwi. To jest, to jest fajne, nie? Że masz na to czas i chcesz to robić.
No i zobacz. I teraz też mo- możemy nawiązać do tego, że ja z Michałem już jeździliśmy na deskorolkach, więc y, zobacz, jak tylko ty byś ogarnął swoją, to y, z takich właśnie, to jest efekt motyla, nie? Z najprostszych rzeczy rodzą się potem w przyszłości fajne rzeczy, nie? Ciekawe sytuacje.
Jeszcze później wyjdziemy, wyjdziemy z tego domu, z tej...
No, na przykład miałem tak z tą deską, teraz sobie ostatnio wzi- wziąłem dechę, sobie mówię pojeżdżę, nie? No, chociaż nie umiem, nie?
Mhm.
Tak dobrze jakoś super, ale spoko, nie? Można sobie pojeździć, nie?
Praktyka. Praktyka czyni mistrza, jak to mówią.
No. Także spoko sobie pojeździć. A.
Powiem wam, chłopaki, szczerze, wrócimy po tych koronaferiach do szkoły.
Ja, o ile wrócimy.
Będzie, to będzie dłuższy czas jak i wiesz, samo po prostu to, że z ludźmi będziesz mógł się zobaczyć, to, to, to jest też fajne, że będziesz mógł to docenić, nie? Że tak wiesz,
Tak, tak, dokładnie.
No wiadomo, nie? Wiadomo.
na co, na co dzień masz to i tak dalej, nie?
No ja, ja powiem ci tak, jak ja do szkoły chodzę tylko dlatego, że są tam ludzie i się mogę z nimi pogadać.
Ta szkoła to... Szkoła,
Tak.
no tak, szkoła, ogólnie szkoła jako forma nauczania i tak dalej, tematy, to mechuwa jest. Tam chyba wszyscy się zgodzą, ale brakuje tego, takich codziennych rzeczy, nie? Że wychodzisz gdzieś na kawę, czy do tego sklerza, czy widzisz się z ludźmi.
No chociażby iść, gościu, chociażby stanąć na korytarzu i powiedzieć y, razem do siebie, gościu, programowanie, ja pierdzielę.
Elo, nie? No dok- dokładnie, dokładnie.
<laughs>
I tego teraz brakuje, nie?
Tak, trzeba, trzeba się poświęcić. Trzeba się poświęcić programowaniu.
Tak.
Jak później to wróci, to będzie po prostu człowieku
No.
Gościu, i wiesz wszystko. Randy, nie randy, srandy, stringi. Wszystko kojarzysz.
wszystkie gościu stringi najwa- najważniejsze.
Gościu, Grze- Grzesiński to się za głowę łapie.
Gościu,
Słyszysz string, to nie chodzi o biel...